Niewątpliwie jesteśmy świadkami zanikania wiary i moralności, co nie znaczy, że nie ma dobra w tym świecie. Jednak w mediach dominują złe wiadomości, co osłabia nas religijnie oraz moralnie i łatwo można pogrążyć się w ludzkich analizach sytuacji, stając się ciekawskim obserwatorem, podobnie jak ci, którzy w ewangelicznym opisie przyszli do Zbawiciela, informując go o bieżących wydarzeniach. Zacytujmy ten fragment. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli mu o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Widzimy, że Bóg człowiek stanowczo wzywa do nawrócenia. W praktyce często wystarczy rozpocząć od spraw drobnych i konkretnych, takich jak świadome i odpowiedzialne podejmowanie decyzji, które często są spontaniczne i odruchowe. Święty Ojciec Benedykt w Regule przekazuje nam bardzo ważne pouczenie. Gdy coś dobrego zamierzasz uczynić, módl się najpierw gorąco, aby Pan Bóg sam to do końca doprowadził. Koniec cytatu. Zaniedbywanie modlitwy przed podjęciem decyzji do działania, zwłaszcza w sytuacji przeżywania niepokoju i wątpliwości, jest jedną z głównych przyczyn upadków i problemów w naszym życiu. Jak pisze psalmista, szybko zapomnieli o Jego czynach, nie czekali na Jego radę. Dopowiedzmy, na światło i moc Ducha Świętego, czego uniwersalny wzór mamy w oczekiwaniu na Dzień Pięćdziesiątnicy, gdzie podkreślono trwanie na modlitwie z Maryją, Matką Boga i naszą. Ta łączność modlitewna z Niepokalaną Matką jest bardzo doniosła i od przełomu XII i XIII wieku, gdy za pośrednictwem świętego Dominika miał miejsce słynny cud różańcowy, polegający na powszechnym nawróceniu albigensów, możemy mówić o fenomenie mocy Różańca Świętego.
Zwróćmy uwagę na proste uzasadnienie skuteczności różańca przekazane przez Matkę Bożą świętemu Dominikowi. Skoro przez Zdrowaś Maryjo zbawienie przyszło na świat, to przez Zdrowaś Maryjo nawróci ludzi do Boga. Koniec cytatu. Można powiedzieć, że jest to prosty klucz do zrozumienia boskiej potęgi różańca. Przyjrzyjmy się temu nieco bliżej. Rozumowanie wyprowadzimy od sformułowania zbawczego planu Pana Boga. Jak pisze święty Atanazy, Bóg stał się człowiekiem, aby człowiek stał się Bogiem. Wyrażenie to bezpośrednio dotyczy właśnie tajemnicy zwiastowania, przez którą, mówiąc w pewnym uproszczeniu, wszechmogący Bóg, jak pisze apostoł, ogołocił się z miłości do nas. Mówiąc innymi słowy, wyniszczył się z miłości do nas, aby w zamian za to wyrwać nas z grzechu i egoizmu oraz przenieść do udziału w życiu i szczęściu Trójcy Przenajświętszej. Zatem gdy włączamy się w pozdrowienie Maryi, to niejako uobecnia się ta zbawcza wymiana. Wszechmocny Bóg się wyniszcza, a człowiek zostaje przebóstwiony. Historia Kościoła zanotowała wiele zachęt do modlitwy różańcowej. Dla przykładu, odnośnie poruszonego tu tematu modlitwy uprzedzającej decyzję, czy podejmowanej w kontekście przeżywanych wątpliwości, podajmy wydarzenie z życia świętego ojca Maksymiliana Kolbe, który był przełożonym największego wówczas klasztoru na świecie, liczącego około 700 zakonników. Gdy któryś z braci przyszedł do niego z jakimś problemem, to święty zaproponował bardzo proste rozwiązanie. Pomódlmy się dziesiątką różańca. A gdy skończyli, pytał: i co lepiej? Trochę lepiej, brzmiała odpowiedź. To może jeszcze jeden dziesiątek, dodał święty. I jeszcze inna zachęta wyrażona w słowach sługi Bożej siostry Łucji z Fatimy. W życiu ludzkim nie ma takiego problemu, którego nie dałoby się rozwiązać za pomocą modlitwy różańcowej. Podsumowując nasze rozważanie, powiemy, że powaga sytuacji, w której żyjemy, jest szczególnym wezwaniem, aby pozwolić prowadzić się Duchowi Świętemu, co rozpoczyna się od podejmowania decyzji do działania zgodnych z Jego wolą.
zwłaszcza w kontekście przeżywania zamętu i wątpliwości. W podejmowaniu decyzji należy stosować środki naturalne i nadprzyrodzone. Pierwsze to racjonalna analiza według znanej metody poszukiwania optymalnych rozwiązań, a środki nadprzyrodzone to modlitwa i nawrócenie. Odnośnie modlitwy to szczególnie należy polecać różaniec, który jest niejako uobecnieniem tajemnicy zwiastowania, czyli wyniszczenia się wszechmocnego Boga i przebóstwienia człowieka. Jednak różaniec nie działa magicznie, dlatego trzeba usilnie starać się spełniać warunki szczerego nawrócenia, które krótko tu przedstawimy. Pierwszy warunek jest to wierność Eucharystii, która, jak pisze katechizm, jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego. Jest to nie tylko realnie, ale substancjalnie obecny Syn Boży, który ofiaruje siebie Ojcu za zbawienie świata i karmi nas sobą i w takiej postaci z nami mieszka w tabernakulum. Bądźmy zatem wierni mszy świętej i adoracji, bo inaczej nasza pobożność różańcowa straci swoje boskie źródło, bo w modlitwie otrzymujemy Jego łaskę, a na mszy świętej w tabernakulum jest sam sprawca i dawca wszelkich łask. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Drugi warunek, cel, intencja modlitwy, czyli pełnienie woli Bożej przez ukierunkowanie na wierne spełnianie obowiązków. Bo jak pisze apostoł, modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Tu łatwo upadamy, zwłaszcza przez odsuwanie się od osób i zadań, które nam powierzył Duch Święty. W ramach spełniania obowiązków ważne jest w miarę możliwości planowanie działań i zachowanie porządku w rzeczach, przez co dajemy Duchowi Świętemu czas na weryfikację naszych zamierzeń i chronimy się przed działaniem z lęku czy nieuporządkowanych przywiązań do osób, spraw i rzeczy.
Warunek ten wymaga też, w miarę możliwości, unikania okazji do upadków, co jest sprawą o wielkim znaczeniu. Trzecim warunkiem, ściśle związanym z powyższym, jest duch ofiary, gdyż celem jest miłość na wzór Boga Syna. Przypomina o tym szczególnie przesłanie z Fatimy. Ze wszystkiego, co tylko możecie, zróbcie ofiarę jako zadośćuczynienie za grzechy. Święty Ojciec Benedykt w regule podaje cenną zasadę stałego, umiarkowanego postępu w praktyce składania tych ofiar. Dorzućmy coś niecoś do zwykłych obowiązków naszej służby, dodatkowe modlitwy, ograniczenia w jedzeniu i piciu. Niechaj każdy ponad wyznaczoną sobie miarę z własnej woli ofiaruje coś Bogu w radości Ducha Świętego. To znaczy, niechaj odmówi swojemu ciału trochę z jedzenia, picia, snu. Koniec cytatu. Święty mówi też o większych ofiarach, jak na przykład surowy post i inne. Chodzi tu o włączenie ciała do modlitwy. Podkreślmy, że nie chodzi o cierpiętnictwo, ale o środek, niejako okno, przez które widzimy miłość cierpiącego za nas Boga człowieka. Człowiek doświadczający dyskomfortu czy cierpienia inaczej patrzy na cierpiącego Zbawiciela niż ktoś tego niedoświadczający. Temat umartwień jest bardzo doniosły, choć niestety prawie zapomniany. Czwarty warunek. Słuchanie Słowa Bożego, szczególnie Nowego Testamentu, który jest żywe i skuteczne, oraz wierność praktyce sakramentu pojednania i pokuty. Piąty warunek owocności modlitwy to podjęcie konkretnej, solidnej normy modlitwy, zwłaszcza nowenny pompejańskiej, szczególnie w intencji osób nam powierzonych przez Ducha Świętego, od których łatwo się oddalamy. Bez konkretnego zobowiązania życie modlitwy łatwo rozmywa się w zalewie wrażeń i myśli. Niepokalana Matko Boga i nasza, módl się za nami.